Ostatni dzień. Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Podróżujemy po Azji. Jesteśmy właśnie w Indonezji na Bali, w miejscowości, w miasteczku Ubud. Dzisiaj jest nas, nasz już ostatni dzień tutaj. Właśnie dzisiaj przepakowaliśmy sobie walizki. Jest tu trochę bałagan, ponieważ wczoraj jeszcze kupiliśmy jedną pamiątkę, znaczy jedną pamiątkę składającą się z trzech, z trzech rzeczy, którą, które zajmują prawie tutaj całą część tego. O, tutaj widzicie to. To są takie obrazy drewniane, znaczy takie, jak to nazwać?
To nie pamiątka, to jest wystrój kuchni.
Wystrój kuchni do Polski.
Tak, zmieniliśmy kon- zmieniłam koncepcję.
Takie e, drewniane deski pomalowane we fajne wzory, takie oldschoolowe.
Oldschoolowe, z jakąś tam z sentencjami o kawie, o herbacie, coś tam.
Aha. Najpierw mieliśmy w planach, że wyślemy to pocztą e, i myśleliśmy, że w ogóle będziemy mieć problem z ciężarem bagażu, ponieważ teraz lot, co będziemy mieć niedługo z Dżakarty, mamy tam tylko dwa razy po dwadzieścia trzy kilo, więc myśleliśmy, że się nie wyrobimy. Mm, ale ja tutaj wziąłem się za to, przepakowałem walizki. Najcięższe rzeczy dałem do Kasi, bo Kasia ma dużo, ale lekkich, a ja mam w sumie mniej, ale ciężkie. I tak właśnie, że te obrazy zmieściły się w jednej części mojej walizki i wziąłem różne jakieś różne ciuchy, koszulki i tak dalej, rzeczy od Kasi i poupychałem w różne miejsca, a ciężkie rzeczy przełożyłem do Kasi. No i tak się właśnie udało, że nie musimy wysyłać pocztą, a poczta by kosztowała pewnie ze stówkę albo nawet ze dwie stówki.
No, jeszcze stać na tej poczcie, tutaj zawsze są tłumy.
Mhm. A tak właśnie poukładałem wszystko fajnie, że nie dość, że się walizki bez problemu domykają, to jesteśmy, mamy jeszcze dwa kilogramy limi-, e, zapasu.
Mm.
Nie wiem właśnie, czy wam pokazywałem, jak to wygląda nasz bungalow, więc tak szybki, szybki rzut oka. Wszystko wygląda bardzo nowo dosyć. Mają, nie wiem, kilka miesięcy, wydaje mi się. To są, to się nazywa resort czy guest house Swan Inn. Płacimy tutaj sześćdziesiąt dwa złote chyba za noc. Bardzo fajnie tutaj zadbany jest w sumie spory teren. E, tutaj jest jeden bungalow, tam jest dwupiętrowy, tu jest dwupiętrowy, tu jest jeden po niski, tu jest drugi niski. Tam jeszcze za nami są chyba ze dwa pokoje. I tam jeszcze też na tyłach są pokoje. Mamy tutaj basen. Ładnie, to naprawdę zadbane. Wszyscy pielęgnują tu codziennie, rano sprzątają. Mamy taras. Bardzo fajnie.
E, tak jak właśnie mówiłem, płacimy z sześćdziesiąt dwa złote za pokój bez, e, bez klimatyzacji. Tutaj większość, większość jest z klimatyzacją. Są chyba droższe gdzieś, nie wiem, o dwadzieścia złotych, coś takiego. A teraz wybieramy się na obiad. Na obiad jeszcze małe zakupy, mm, malutkie zakupy na bazar tutaj w Ubud. Także idziemy. Idziemy teraz takim tajnym skrótem przez, przez, przez tyły.
Nie mówcie nikomu.
Nikomu nie mówcie, że tędy można przejść. To jest tajne przejście. O, trochę na skróty. Tu jest najlepszy kawałek. I co najlepsze, tutaj mieszkaliśmy półtora roku temu. O, tutaj na górze.
Mhm.
W tym ośrodku Kabera.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Idziemy teraz ulicą Arjuna, Arjuna, Jalan Arjuna. Jest taka jedna z spokojniejszych bocznych uliczek. Jest tutaj też nasz jeden z ulubionych warungów. O, tutaj Arimas. Tutaj jakbyście chcieli zjeść najlepsze pesto, to właśnie tutaj. I ogólnie mają tutaj e, dobre rzeczy. O, chyba jest closed. Mm, mają tutaj bardzo dobre rzeczy i bardzo tanie. I zaraz wychodzimy na jedną z najbardziej ruchliwych ulic, czyli na e, Monkey Forest Street. Tutaj zawsze, no zawsze, często bardzo są korki. Jest tutaj spory ruch. Jest to jedna z najpopularniejszych ulic. Dobra, możemy iść. Wzdłuż tej ulic jest mnóstwo sklepików, butików, lodziarnie, sklepy, masaże i restauracje. Wszystko tutaj jest. Przejdziemy tutaj zapleczem, ponieważ tutaj jest Ubud Market. Ubud Market, tędy tutaj się troszeczkę lepiej chyba idzie niż ulicą, bo ulica jest mocno zatłoczona. Więc mamy z naszego ośrodka dosłownie e, dwieście metrów do właśnie tej, do Ubud Market. Jak chcecie robić jakieś zakupy pamiątkowe, to właśnie najlepiej tutaj. Znaczy może nie najlepiej, ale tutaj można dobrze zrobić, tylko trzeba się naprawdę dobrze targować. Czasami można zbić cenę pięć razy w dół.
O, to właśnie podobne e, te obrazy, o których mówiłem, właśnie malowane na drewnie, które kupiliśmy. Co to? Wow, fajne.
Cicia.
I teraz doszliśmy na główną ulicę, to jest główna, główna ulica Ubud. Eee, Jalan, jak ona się nazywa? Jalan Raya Ubud. Raya Ubud. Więc jak widzicie, tu jest duży ruch. Skuterem gdzieś tutaj zaparkować jest dosyć ciężko. A, tu jeszcze market. Dalsza część marketu. Bardzo fajnie. Więc tak właśnie wygląda e, Raya Ubud. Jedna z bardziej ruchliwych ulic. No i rzeczywiście, jak niektórzy przyjeżdżają do Ubud i pierwsze co, to wychodzą tutaj albo na Monkey Forest. E, to no, w zależności co, to, co kto lubi, ale niektórzy nie lubią takiego tłoku, takich, takiego naganiactwa, mm, naciągactwa, wysokich cen. I rzeczywiście pierwsze wrażenie z, z tych ulic może być dosyć negatywne, nie mo-, może być niepozytywne, nie, nie, może ktoś się zrazić, ale wystarczy wejść właśnie w mniejsze uliczki, tak jak tam przez chwilę szliśmy, e, Jalan Arjuna, jest wiele więcej takich uliczek, jakieś zakamarki, tutaj na przykład ulica Gotama, e, już są dużo spokojniejsze, o, tędy, już są dużo spokojniejsze, a wystarczy wypożyczyć sobie skuter, czy nawet pójść na spacer, dosłownie kilo, za kilometr od centrum zaczynają się pola ryżowe. Eee, I zupełnie co innego, sielanka, cicho, spokój, natura, no cicho, spokój, piękne widoki, zieleń, ptaszki, strumyczki. A my już jesteśmy tutaj, Warung Ijo. Hello. Tu jest bardzo fajnie, ponieważ samemu się nakłada. Hello.
Jedzenie jest przepyszne.
No. Samemu sobie nakładamy ryż i wszystkie inne składniki. To już nagrywaliśmy też, ale może ktoś jeszcze nie oglądał tamtych poprzednich odcinków, więc tutaj pokażę, co my tutaj mamy. Mój ulubiony bakłażan smażony, jajko. A tutaj widzicie pana właśnie z tego, którego zamawialiśmy wczoraj, przedwczoraj zakupy. To właśnie tutaj też pan stoi i on, jedną z kolejnych usług właśnie tej firmy jest to, że można sobie zamówić jedzenie. Pan tutaj przyjeżdża, bierze to, co sobie zamówiliśmy, czyli możemy powiedzieć na przykład, że chcemy ryż z tym, z tym, z tym, z tym, wybrać sobie, czy napisać po prostu w zamówieniu. Pan tutaj przyjeżdża, zbiera to wszystko na wynos i przywozi nam za, za trzy złote.
Dobra, ja też sobie coś nakładam. Dzisiaj dosyć sporo zapłacimy, ponieważ no, wzięliśmy sobie na wypasie naprawdę. Zobaczcie, mam cały talerz jedzenia wypchany po prostu po, po sam szczyt. I ja zapłacę dwadzieścia cztery tysiące, czyli to będzie gdzieś siedem pięćdziesiąt, siedem, niecałe siedem pięćdziesiąt, niewiele ponad siedem złotych. A Kasia dwadzieścia. Mój ulubiony terong, terong goreng sambal, czyli smażony bakłażan w, w sambal jest po prostu... Mmm, o kurde, pikantnie.
Mhm.
Te warzywka też są bardzo pyszne. Mmm. Nie no, jedzenie, jedzenie jest tutaj mistrz.
To ma wszystko smak.
Jeszcze sprawdzę tego mm, krokieta.
Obłędne.
Mmm. Pycha. Jest to chyba tutaj najtańsze miejsce mm, w Ubud, żeby się najeść dobrze. My dzisiaj naprawdę wzięliśmy na wypasie. <clears throat> A gdyby wziąć tak skromnie, czyli ryż, mm, jajko i warzywa, to by wyszło dwanaście tysięcy, czyli gdzieś niecałe trzy złote. Nie, ponad trzy złote, trzy pięćdziesiąt.
Mhm.
Skręciliśmy teraz właśnie ulicę Hanoman. To jest kolejna z takich głównych ulic. Główna pod tym względem, że ona prowadzi na wprost, znaczy na wprost, no. Jest to ulica wylotowa do Denpasar. Ale to są piękne rzeczy. Wow.
Nie, to warto było.
Super rzeczy tutaj są. To są tak piękne rzeczy. Naprawdę z wszystkich miejsc, gdzie byliśmy w różnych miejscach w całej Azji, to na Bali <clears throat> są najpie- najpiękniejsze rzeczy. Takie wyroby ręczne. Tu nigdzie tak ładnych nie widzieliśmy.
O kurde, ma muszla, ma, ma kibel z muszli.
Wow.
Nie ma.
Też podzielasz moje zdanie, że na Bali jest najładniejsze rękodzieło i takie właśnie pamiątki duperele.
Tak, tak.
Tym razem już nie zwracamy uwagi na te rzeczy, bo już na... w sumie pierwszy raz idziemy po tych głównych ulicach, tak na piechotę e, wzdłuż tych właśnie uliczek. E, jemy już w swoich upatrzonych, ulubionych knajpkach, więc nie szukamy jedzenia, więc już nie zwracamy na to uwagi, ale jak chcecie na przykład coś zjeść, to jest mnóstwo knajp, wege, raw food i tak dalej, i tak dalej, które mają ceny trzy cztery razy wyższe, tylko dlatego, że jest wege.
O, i organik najważniejszy.
<clears throat> A, organic, właśnie, organic.
Organik.
Organic, tak, jak jest, jak jest napis organic, to od razu dwa razy wyższe ceny.
Albo jak jest coś w sklepie z ciuchami napis yoga, to już po prostu dziesięć razy.
Tak. I to jest właśnie kolejna sprawa. Ubud jest bardzo, bardzo, bardzo popularna yoga.
Fakt, że tutaj rzeczywiście przyjeżdżają jacyś sławni instruktorzy i ci mentorzy jogi i tak dalej, trenerzy. I tutaj rzeczywiście można fajnie jogę sobie poćwiczyć. I to też ściąga tutaj dużo właśnie ludzi, którzy są napaleni na jogę. I jest tutaj mocno rozwinięty właśnie przemysł jogi. I są sklepy z odzieżą do jogi, z matami. I wszędzie, gdzie jest sklep z napisem yoga, yoga, clothes i tak dalej, i tak dalej, ceny są dwa trzy razy wyższe. Jak jest coś yoga, to ta sama bluzka, gdzie w innym sklepie kosztuje ileś tam, to w sklepie z jogą kosztuje dwa razy tyle. <clears throat> Przyszliśmy tutaj, ponieważ Kasia chciała sobie obciąć grzywkę. Jest tu taki fajny fryzjer, w którym ja się kiedyś strzygłem, on jest też polecany, nie jest za bardzo drogi. Chociaż chyba ceny podskoczyły, bo męski chyba stówę, damski sto dwadzieścia, sto trzydzieści, więc w sumie no takie ceny polskie. Ale okazało się, że nie ma pani fryzjerki. Będzie dopiero po południu, e, może o piątej, a jest właśnie pierwsza.
Ale nie wiadomo, czy on przyjdzie, bo tutaj różnie bywa.
No właśnie.
To jest Bali, więc...
Przyszliśmy do kolejnego salonu piękności <laughs> i, i otwarty, ale nikogo nie ma. Całe Bali, cała Indonezja.
Wszystko jest, tylko...
Aha, no to dosyć... Nie, nie czujemy się zdziwieni takim stanem. Sama suka. Jak się zagrzebuje. Aha. Ale śmieszne. O, i właśnie takie talerze kupiliśmy. To się da targować właśnie te talerze. Cena wyjściowa to jest pięćset, a da się kupić za sto.
Nie, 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 źle idziemy.
Aha, źle idziemy. A mamy tutaj, chcemy sobie kupić jeszcze kilka rzeczy dla siebie. Kasia chce sobie jeszcze taki wisiory kupić. A mamy też specjalne zamówienie. Specjalne zamówienie od Mańka. Z Maniek Rodzinka.
Mhm.
E, dzisiaj mi napisał, że jeżeli gdzieś byśmy widzieli, to żebyśmy kupili mu sarong z gekonem. Ciemny, najlepiej czarny. I z gekonami. Ale... Ale nie wiem, czy znajdziemy, bo jest pełno takich sarongów, ale niestety nie z gekonami. Jest pełno takich ciaśniutkich uliczek, ciaśniutkich sklepów. O, tutaj są też te talerze. O, tutaj są te. Kasia, tutaj są te wisiorki.
A, no tak, tu są wszędzie te wisiorki.
Mhm.
Tam jest cały ten...
I te piękne obrazy.
No.
sto pięćdziesiąt.
You how much discount for you?
Mhm.
You guys?
We already bought week ago for forty.
Forty, yeah.
How how many you want? Just
Just one.
Wow.
One.
nah for one, yeah. Please.
No.
forty no enough, a little bit more than forty because I want good luck. Please.
Hmm. But one, one week ago we, we buy here for forty.
No, no, I buy for forty, yeah.
Here or maybe this other place.
Please. sixty for one. Please, this one.
Nie, to tam chodźmy.
Because I want good luck.
Mhm.
Just one I want good. Just for good luck.
Pani chce za sześćdziesiąt, ale nie, tam kupiliśmy za czterdzieści trzy.
No nie, no jak tam za czterdzieści, czterdzieści.
A nie, bo teraz będzie w ten sposób, że będziemy odchodzić, pani sprzeda.
No.
Mhm.
A to chodź tam.
Tam jeszcze zobaczymy.
Mhm.
Okay. Hey, five thousand more, yeah? Please. Please.
A za czterdzieści pięć wziąć.
Please, five thousand more.
A ten?
Tak, zielony chcę.
Mhm. Właśnie to w ten sposób trzeba się targować, że mówimy, że odchodzimy, idziemy gdzie indziej, popatrzymy jeszcze i pani, i pani schodzi z ceny. I udało się z, ze stu pięćdziesięciu na czterdzieści pięć.
O, no, no, no. Maybe. Która ładniejsza?
Tak, ta? Ta jest luźna.
A, okej, to jest fajne.
Ta też jest luźna. No wszystko jedno.
Nie, one wszystkie są.
Mhm. Tu ile ludzi. Udało nam się kupić sarung. Nie do końca taki, jak chciał Maniek. A czy ogólnie chciał naj-, najlepiej czarny albo ewentualnie ciemny, więc jest, yy, jaki? Niebieski, ciemny, ciemny niebieski.
Jakiś brudny niebieski.
Aha. I też udało się wytargować z, ze stu na trzydzieści. Nawet dałoby się bardziej, ale już nie chciałem się z panią aż tak targować, bo już o złotówkę nie ma się co targować. Najlepszy sposób na targowanie, żeby wiedzieć, do jakich cen schodzić, najlepiej pójść do jakiegoś, najlepiej pójść do jakiegoś tańszego sklepu z pamiątkami.
Moje
Trzeba zapamiętać mniej więcej, jakie tam są ceny rzeczy, które chcemy kupić. I można, można przyjąć, że trzeba, można przyjąć, że trzeba spuścić, że ceny są zawyżone gdzieś o dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent, więc wiemy, ile co powinno kosztować. I idziemy na bazar i, ta-, i targujemy właśnie do takich niskich cen. To jest naj-, najlepsze. No trzeba zrobić trochę rozeznanie, wymaga to trochę czasu, doświadczenia. Ale bez problemu właśnie da się targować. Tak jak tutaj targowaliśmy co? Najpierw zawieszkę ze stu pięćdziesięciu do czterdziestu pięciu. E, sarong ze stu do trzydziestu. No Maniek, dzisiaj złożyłeś, dzisiaj w nocy, dzisiaj, znaczy u niego w nocy, dzisiaj u nas rano. E, Maniek złożył w ostatniej chwili zamówienie, bo dzisiaj jesteśmy już właśnie ostatni dzień w Ubud. I ostatni dzień dzisiaj byliśmy na jeszcze właśnie małych zakupach. I udało się kupić taki właśnie sarung dla Mańka.
Nie jest do końca taki jak chciał, bo chciał mieć jakiś najlepiej czarny, no ale taki wzór właśnie z gekonami, jak sobie zaży-, zażyczył Maniek. Um, nie wiem, to chyba już jakiś stary jest wzór i takich praktycznie nie było. Były na przykład też, y, w kilku miejscach, w pojedynczych jakichś miejscach różowe, pomarańczowe, żółte, takie jaskrawe, a on chciał koniecznie jakiś właśnie ciemny. I w jednym miejscu tylko były właśnie taki, e, niebieski, jeszcze zielony. E, wysłałem Markowi już zdjęcie, że właśnie taki mam, ucieszył się niesamowicie. Może jakoś w wakacje spotkamy się z, z Dorotą i z dzieciakami. Pozdrawiamy właśnie i całą rodzinkę, całą Maniek rodzinkę pozdrawiamy. Em, więc będziemy mogli to przekazać, jak nie, to może wyślemy im jakąś przesyłkę. Więc no fajnie, fajnie, że się udało. I jeszcze jedną fajną rzecz nam się udało kupić, to akurat już w sklepie, w markecie. Zobaczcie, coconut sugar, sto procent cukier z kokosa. Em, z prawdziwego kokosa, dla diabetyków, dla chorych z wątrobą, coś, co mają coś z wątrobą, mm, zawiera wiele minerałów, witamin i proteiny. No, więc ma, mam nadzieję, że to będzie dobre. Właśnie byliśmy oddać skuter, nie było żadnego problemu, nie było żadnego problemu, nawet jeszcze dostałem zwrot, bo oddaliśmy go wcześniej niż, e, niż mieliśmy oddać, więc nie, wszystko fajnie, dostałem sto pięćdziesiąt tysięcy zwrotu, a tutaj dosłownie obok jest taka piekarnia i tutaj mogę wam pokazać, jakie są ciekawe, śmieszne, różne wypieki. Zaraz, co, gdzie tu było coś śmiesznego, coś fajnego, coś nietypowego? A, tutaj. Zobaczcie, Tiger Roll. Tiger Roll, co ma w składzie? Co ty się...
Chciałam, no.
Kasia będzie jeść kutasa.
Truskawkowego.
A, to pandan, pandan, tak. Pandanowe.
Takie kwiatkowe.
O, już jest chyba późno i nie ma wszystkich tutaj do wyboru.
Mhm. Bierzesz które coś?
No, coś sobie może zaraz wezmę. I tu jeszcze są torty. No nie torty, ciasta takie różne. Jesteśmy właśnie na ostatniej kolacji w Ubud.
Wieczerzy.
Ostatnia wieczerza w Ubud i zobaczcie, co Kasia pije. Co to może być?
To jest y, sok.
Jaki?
O smaku wina <laughs> ryżowego.
Ryżowego. Tutaj akurat właśnie w tej knajpie, w której jesteśmy. Jak ona się nazywa?
A, Asari, Arimas.
Arimas. Dzisiaj ją chyba pokazywałem, jak przychodziliśmy.
Eee, no i właśnie Kasia sobie postanowiła dzisiaj wziąć wino ryżowe. Tutaj jest chyba z dodatkiem soku cytrynowego, tak?
Mhm. Bo ono chyba samo w sobie nie jest zbytnio dobre do wypicia.
Jest. Mhm. A ja mam ice lemon. No tutaj niestety robią z soku cytrynowego, takiego z butelki. Ale jest całkiem, całkiem w miarę dobrze. Kasia dzisiaj chciała zjeść e, tuna salad, ale okazało się, że nie ma już tuńczyka jak zwykle.
Dzisiaj nie jest mój dzień, nie ma fryzjera, nie ma tuńczyka.
No, a właśnie, bo tam później chyba nie nagrywałem. Byliśmy chyba w pięciu miejscach.
W pięciu miejscach, w czterech gdzieś właśnie fryzjer poszedł albo jeszcze nie doszedł do pracy, a w piątym w ogóle nikogo nie było.
Będzie za kilka godzin.
Było otwarte, ale, ale więc stwierdziłam, że nie, dzisiaj nie jest mój dzień.
No, jeszcze zobaczymy w Dżakarcie.
W Dżakarcie, no. Sama nie będę już grzywki obcinać, bo wyglądam jak dupy z krzaka.
Jest i pasta salad. Tak wygląda. Tylko coś tu pani pomieszała. Nie wiem, może to rzeczywiście tak wygląda. Bo Kasia dostała z makaronem, z mm, spaghetti. A mi pani nawet przeprosiła, że zabrakło mm, spaghetti i dołożyła mi penne, a powinno być odwrotnie, że Kasia powinna mieć penne. Bo zazwyczaj sałatkę robi się z penne. A ja powinienem mieć sam e, samo spaghetti, no ale mi to, mi to zupełnie nie przeszkadza. Makaron to makaron.
Makaron, smak ten sam, no.
Mhm. O.
Łatwo się nawet je.
Mhm.
O matko, błędna.
A twoja sałatka?
Ona jest bardzo dobra, ja już ją jem któryś raz.
Tak.
Mhm.
A to penne pesto jest tutaj po prostu genialne, dlatego że tutaj sami robią ze świeżej bazylii.